Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam Was w trzecim już odcinku wyzwania Osobliwe Historie. Specjalnie witamy się tutaj z tego widoku na miasto ogólnego, bo chciałabym pokazać Wam kolejnych simów, których umieściłam gdzieś tutaj w rozgrywce. Są to simowie od Was, serdecznie Wam za nich dziękuję. Zresztą dziękuję w ogóle za tak ciepłe przyjęcie tej serii. Bardzo się cieszę, że Wam się podoba. Już tu przechodzimy. Bardzo proszę, tu mamy Oliwię Palmer, którą zrobiła dla mnie Villa Coires. Nie wiem szczerze mówiąc, jak się czyta nick, przepraszam, jeżeli coś poplątałam. Simeczka jest śliczna, bardzo dziękuję. Kolejną tutaj simkę, ta ruda, w hipisowskim stylu, jest zrobiona dla mnie przez Avocado Games. Jest naprawdę urocza, a Avocado Games ma swój kanał, na którym też ma filmy właśnie z simów. Moim zdaniem świetne, uwielbiam ją oglądać i gorąco Wam polecam. I mam jeszcze tutaj rodzeństwo Björksen, chyba Bridget, jak pamiętam, i Svena. I są to simowie, których zrobiła dla mnie Mistutka. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Jeżeli ktoś miałby jeszcze ochotę zrobić dla mnie jakichś simów, to oczywiście bardzo chętnie każdych wprowadzę tutaj gdzieś w naszym świecie. Zostawcie ich pod hashtagiem Tiariell osobliwe historie. A my przechodzimy już do rozgrywki. I jesteśmy już razem z naszą Mają. I jak widzicie, nasza Maja nie jest sama, bo jest z nią Wesley. Wesley, większość z Was mówiła, żebyśmy adoptowali, żeby Maja adoptowała właśnie psa, tego, z którym ma najlepsze relacje, a najlepsze relacje miała właśnie z Wesleyem. Zresztą zobaczcie, tutaj rozumieją się świetnie. Może, kochana, poproś go o załatwienie. Tutaj mamy takie gazety, na nich też psy mogą się załatwiać. Trzeba to potem sprzątać. Jak widzicie, troszeczkę się tutaj zmieniło, ponieważ potrąciłam Mai 400 simoleonów i ona zamówiła pierwszy wywóz tych śmieci. Zostały tutaj resztki jedzenia, których niestety nasza Maja nie może wyrzucić. Nie mam pojęcia dlaczego. Nie mogę ich usunąć ani z trybu budowania, ani nie mogę ich wyrzucić. Idź tu podlej. Czemu nie możesz? A bo tego się pewnie nie nawozi.
Więc no nic na to nie mogę poradzić. Czy lubi ogrodnictwo? Tak, myślę, że lubi ogrodnictwo. Zbierz cały plon. Zaczniemy może od tego, że Maja wybierze się gdzieś, żeby się trochę odświeżyć. I zobaczymy, jak tam nam ten dzień, co ty byś tu chciała. Użyj mikstury ziołowej. No tak, bo ty ją masz. Ale na razie to zostawimy. Zobaczymy, jak ten dzień nam tutaj dzisiaj będzie upływał. To widzimy się na miejscu. Dobrze, kochani. I jesteśmy już przy tym kolejowym barze. No i tak jak mówiłam, wasi simowie, byłam pewna, że się będą pojawiali. Bardzo proszę, mamy już Svena. To chodź może, kochana, zrób z nim przyjazne powitanie. O! No proszę, Maja nagle poczuła się inaczej. Tak jakby wszystko wokół się uspokoiło. Wygląda na to, że Sven, który jest w pobliżu, wprawia ją w bardzo spokojny i ciepły nastrój. No proszę. No dobra, przywitajcie się. O, widzę, że też już od razu pierwsze wrażenie raczej jest pozytywne. Zaraz sprawdzimy. Gdzie tutaj ty już znasz wiele osób, gdzie tu może być Sven. Dobra, otwórz profil. Znajomość, wspaniała chemia i pierwsze wrażenie świadomy wpływu. No tak, widać oboje są proekologiczni. Dobra, poplotkuj z nim trochę, skoro żeście się poznali. Zapytaj go, jak minął dzień. Dobra, co tutaj jeszcze możesz przyjazne? Poentuzjazmuj się ogrodnictwem. Udziel porad dotyczących naprawiania. Muszę pilnować, żebyś tym razem nie miała wpadki, bo już wystarczy. Dobra.
Ferenzi.
Ekscytuj się ulubionymi roślinami. Entuzjazmuj się. O, jest złotą rączką. Bardzo dobrze. Super. Zapytaj go, jak się ma. Ta pani w nas tu wchodzi. Co tu jeszcze możesz z przyjaznych? Może. A kolekcją książek to się entuzjazmuj się przyrodą. O, to dobry pomysł. Zapytaj o zawód, chociaż pewnie jeszcze żadnego nie ma. Chcę się trochę polenić, rozsiąść się na kanapie i obejrzeć jakąś komedię. No dobrze, Sven. Dobre, marzenie ci jest niby premiera. O polityce, a możecie rozmawiać o polityce. O tym, jak trzeba by tutaj pozmieniać wszystko. A ciekawe, czy jakbyście... O, uwielbia naturę. A poproś o wspólne spędzanie. Bezrobotny. No, idealnie. Staram się patrzeć na to pod kątem politycznym. A, spędzić trochę czasu mogą. Dobra, to są teraz razem w grupie. Tu jakaś biedna, smutna pani. Zaraz zobaczymy. Pójdziemy sobie tu może. Czy tu jest może telewizor?
Coś chyba nie bardzo. Na górze też chyba nie. Chociaż może. Nie, maszyna do gier. O, tu są piłkarzyki, moglibyście razem zagrać. Ale najpierw by się przydało ci skorzystać z tej łazienki. A tu? Tu jest może telewizor? No nie, telewizora niestety nie ma. Dobra. To może najpierw podejdźcie tutaj razem. O, tak zrobimy. Podejdźcie tutaj razem. O, ale masz dobry humor. Przebraliście się już. Ty idź, skorzystaj najpierw. To jest bardzo ważne. Może Sven ci nie ucieknie do tego czasu. Ale przydałoby się, żebyś skorzystała. Umyła ręce i umyła zęby. No chyba nam nie będziesz wchodził, nie? Nie, pogadasz z nami przez drzwi do toalety. No dobra. Nie oceniam, można i tak. Widocznie bardzo dobrze się rozmawiało. No zapachy na pewno nie są Sven tutaj najlepsze, to się nie da ukryć. Dobra. Sven sobie pójdzie coś tam z kimś pogadać, a ty skończ tutaj i może byście tu razem zagrali. Chyba przegrywasz, Maju. Postaraj się trochę bardziej. Nigdy w sumie nie grałam jeszcze z simami w piłkarzyki. A co tu potem chcesz? Nie, no pożegnaj jeszcze może nie. Czemu mamy się żegnać? No, tym razem tobie chyba idzie lepiej. Ciekawe, ile taka gra trwa. No dobra, tak, jesteś głodna, wiem. A co Sven idzie robić? A, rozmawiacie, dobra. O, Sven, proszę bardzo. Co my tutaj mamy? No dobra, a teraz co idziecie? Flirtuje ze mną. No dobra, ja się zaczynam bać. A, tu sobie siedliście. No dobra. No to miło, miło. Opowiedz mu jakąś dramatyczną historię. Dalej flirtujecie jeszcze? No widzę, że niby tak. Chyba wam się naprawdę dobrze rozmawia. No dobrze, co tam dalej? Widzę, że historia mu się podobała. A co teraz? O, proszę! No pięknie. Gdybyś Maja się zajęła trochę życiem, a nie od razu, chociaż niby musimy znaleźć miłość jako bezdomni. Więc wszystko jak najbardziej się zgadza. No dobra. Widzę, że... I co ty tutaj? Porozmawiaj. Dalej flirtujecie jeszcze? Może poznaj weź. I musisz coś zjeść, kochana.
Też możesz rozmawiać, no nie, o wspólnej przyszłości bez przesady. Romantyczne omów statut związku. Romantyk, no to by wyjaśniało. Może flirtuj z nim. O, Maja się cała zarumieniła. Dobra. I chyba już musiał iść. Jak widzę, śpiący może jest. A my przydałoby się, żebyśmy coś zjedli. Chodź, kochana, tutaj. Tu też mamy jakiegoś Dona. Bardzo proszę, zamów jedzenie. Coś, no rybę z frytkami. Ryba z frytkami jest bardzo dobra. Idź zamówić rybę z frytkami. Dobra. Mam nadzieję, że dostaniemy. Dobra, zjadaj, Maju.
Wixel.
O matko, co za świntuch. No tak też bym się patrzyła, ale ty widzę, że jesteś zajęta myśleniem chyba o Svenie. I przydałoby ci się umyć trochę. Nie będziesz już raczej jechała nigdzie. Tylko może przyjdziesz tutaj i bardzo proszę, umyjesz zęby, umyjesz ręce jeszcze raz. Może nam to trochę coś pomoże. Dobra, zęby myjemy. Świetnie, jesteś w romantycznym nastroju. A co tutaj mamy? Polityczna rozmowa, aha. Dobra, i jeszcze ręce raz. I chodź, kochana, tutaj pójdziesz, nie możesz nic zrobić, a tu? Bardzo proszę, nurkuj po składniki. Ale tu szczury wielkie biegają. Co znalazłaś? Różowy jedwab. Bardzo dobrze. I nurkuj po okazję. Tak jest. Co mamy? Krzesło. Możesz jeszcze raz, to nurkuj jeszcze raz. I będziemy wracali na swoją parcelę. Dobra, wróciliśmy już. Zrobiło się trochę cieplej, więc proszę cię, kochana, zasiej to. Będą mnie denerwować to jedzenie, którego nie mogę sprzedać. Znaczy sprzątnąć. Powiedz mu, żeby nie pił z kałuży. Bardzo proszę. I podlać pewnie by trzeba było. Jak na pewno już widzieliście, kupiłam Mai to stoisko. Obejrzyj wyposażenie i zaraz zobaczymy, co ona tu może sprzedawać. Myślę, że Władcę Cieni to może sobie zostawisz, ale to sprzedasz. Tu co mamy? Lucas Dark, orbitujący pudding, sprzedajemy. Jak ją złowić, zostawimy. Miłość, i ty jesteś romantyczką, to zostawimy. Tu jest pieczenie, zostawimy. Logika tom pierwszy, gitara, a to pieczenie sprzedamy. A to jest co? Gotowanie, jeżeli możemy sprzedać. Gotowanie zostawimy.
Tego możemy. Dobra. Fajerwerki nie można. To jest też nie można. To co to jest? Barwnik. A barwniki nam się mogą potem przydać. Wosk możemy sprzedać. Tu jedwab, co znaleźliśmy, też możemy. Dobra, a te rzeczy możemy. To są rzeźby. Też możemy. Nagrobków to na pewno się nie da sprzedawać. Dobra, ciekawa jestem, czy będziesz, weź mu wygłoś kazanie o piciu wody z kałuży. Bardzo cię proszę. No, Maju. Nie wolno. No, jeszcze nie zrozumiał. Znaleźliśmy też kolejne krzesło. A to można tylko zamieniać. No dobra, zamień. I chodź zobaczymy tutaj, czy możesz wyłożyć towar na stoisko. Dobra. O, możesz. No i świetnie. Obsługuj to stoisko. Bardzo mnie to cieszy. Podnieś ceny. No, zrobimy 200%. Rozpocznij sprzedaż garażową. No, zobaczymy, czy ktoś tu na to wysypisko przyjdzie coś kupić. Jestem bardzo ciekawa. O! No to ta pani, co była w ciąży, jak widzę, już urodziła. No śmierdzi tu u nas trochę, owszem, bo to jest wysypisko śmieci. Zachwalaj towar. Ale za to jak tanio. Jemu też zachwalaj towar. Maja i Toshiro chyba się polubią. No bardzo się cieszę, to jest Toshiro. A gdzie ty idziesz? Jak nam będziesz coś kradła?
Web Mabiza Shibu.
No brudno jest u nas trochę, ale będzie ładniej. No. Zachwalaj towar. O, wosk mu się podoba. Może kupi. Możemy tu zrobić jakieś zabawne powitanie.
Nivadish.
Ta simka, czy my już ją znamy? Chyba ją znamy już. Zachwalaj towar. A, już kupili coś. Kupili wosk, widzę. No, tu się nie polubiliście, ale zachwalaj towar. Nie musisz się, kochana, ze wszystkimi lubić. Tak, staramy się zarobić piesku Wesley na nasze rzeczy. Na jedzenie i resztę. O, chyba przyszła do nas siostra Svena. Zaraz z nią spróbujemy też zagadać. Kurtuazyjna, nie masz zabawnego albo przyjaznego? Przyjazne idź powitanie zrób. A, jednak mają trochę odmienne poglądy, ale czują, że mogą się dogadać. O, coś nam się jeszcze sprzedało. Bardzo się cieszę. Teraz poznaję naszego pieska. Proszę, on jest bardzo przyjacielski. Zachwalaj towar.
Yeshla.
Tutaj też, no świętem się nie będziesz tutaj ekscytować, bo jak mam ci to powiedzieć, nie obejrzysz premiery.
Eugene, czy ktoś, któryś nie był przypadkiem lamą? Już bardzo śmieszne. No może globalnie dużo nie zarabiamy, ale zawsze jak na rzeczy z wysypiska śmieci, to jakoś nam idzie. Zachwalaj towar, drugi poziom charyzmy, bardzo dobrze. Zostawiłam cały czas tam jedzonko dla kotków, bo chociaż tutaj żeśmy, ej, w naszym śmietniku tutaj proszę nie grzebać. To jest nasz śmietnik. Duke ma raczej odmienne poglądy. To kotki będą nam tu dalej przychodziły. O, Giovanni.
Shinoi. Bonsha Arabe.
Dobra. Umiejętności wychowawczych. O, ci widzę tutaj, a to z kotem, dobra.
Parsagop Rabe. <laughs> Maranoi.
No, kupujcie. Potrzebuję waszych pieniędzy. O, jest jeszcze jedna simeczka. Oliwia, choć poznamy też Oliwię. Tu ktoś sobie siadł, chyba kupił książki, oni kupili książki i od razu siedli i je czytają. Nie możecie się poznać? Idź przyjazne powitanie z nią zrób. Bardzo cię proszę. Hej, Oliwio. Dobra, chyba się już zakończyło. Nie będziemy od nowa, tylko może już wystarczy tego gadania. Weź, kochana, wyszczotkuj go tu, naszego Wesleya. Wyszczotkuj go, proszę, przytul i może, kochana, wzięłabyś go troszkę pobiegać.
Oh, Susu.
Wyprowadź, idź pobiegać. Czy będziesz tak stała? Ostatnio z tym wychodzeniem z psami tak mam cały czas. A nie, nawet idzie pobiegać. Dobra. To Maja z Wesleyem idą pobiegać, a ja się widzę z wami niedługo. Dobra, wrócili już. Maja oczywiście śmierdzi. Przytul, kochana. Bardzo proszę. Wyrzuć też zepsute jedzenie. A oni sobie dopiero tu idą. Tu napełnij wszystkie miski karmą. A czemu tu to wyrzuci? A, bo masz przepełniony. To jeszcze choć ponurkujesz po okazję. Napełnij miski karmą. Wszystkie. Dobra. Idź nurkuj po okazję. To święto nie było udane. No nie było, bo nie mamy telewizora. O tak. Pięknie. Może coś znajdziemy. Znalazła część do ulepszeń kuchennych. Czy teraz możesz to wyrzucić? Nie możesz, bo jeszcze to schowaj do wyposażenia. I myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy skoczyli do spa. Oho, przyszedł nas odwiedzić Sven. No nie powinniśmy mu się chyba tak pokazywać. Chyba że zabierzemy go ze sobą do spa. O, zawołaj. No zobaczymy, to będzie taki ostateczny sprawdzian, czy Sven nas lubi, skoro się z nami przywita, nawet jak będziemy w takim stanie. No to zaraz zobaczymy. No i Dobra. O proszę. Patrzcie, nie przeszkadza mu, że ona jest taka brudna i śmierdząca. Jakie to urocze. No piękne. Dobra, to może kochana byś go wzięła. Poproś o wspólne spędzenie czasu. Skoro nawet to mu nie przeszkadza, może spędzić. To byście się może wybrali razem działania. Dodaj do grupy. Właśnie chciałam Wam pokazać, że mam jeszcze takiego moda, dzięki któremu nasza Maja ma tutaj dodane słabości i talenty. I na przykład jest dobrą ogrodniczką i w wędkarstwie też byłaby dobra i w majsterkowaniu. Natomiast nie potrafi być złośliwa i łagodnie nierafinowane podniebienie i kiepsko gotuje. Choć wybierzecie się razem do spa. Dobrze, jesteśmy już pod spa. Tak jak mówiłam, muszę zapłacić 10 simoleonów, czyli 648 nam zostanie. 648, dobra. I będziemy mogli skorzystać tutaj. Dobrze, może chwilę z nim porozmawiaj. Jest ci chyba zimno, kochana. I bardzo bym cię prosiła, chodź o tutaj skorzystasz najpierw. Korzystaj. Jest aktywny, o. A może nie skorzystaj, tylko podejdźcie tutaj razem. Proszę bardzo. Maja już poszła, dobra. Gdzie jesteś, Maju? Idziesz. No może Sven też przyjdzie zaraz. Ty na pewno skorzystaj i weź prysznic szybki. I oczywiście umyjesz też zęby. Nie mogłoby być inaczej. No już się nie przejmuj, tym razem się nic złego nie wydarzyło. A tu jakaś dziewoja będzie rozmawiać ze Svenem. To nie podoba nam się ten pomysł. No ale bierz prysznic. Potrzebujesz tego wybitnie. A moglibyście razem potańczyć. Fajnie. Możecie chwilę potańczyć, jak już umyjesz zęby. O, przebrał się w szlafrok. Ciekawe, czy potańczycie ty w ręczniku, on w szlafroku. Idealnie. Proszę bardzo. To się nazywa relaks. I te buty Maja. Buty są świetne. Dobra, no może wystarczy tego tańczenia. Będziesz musiała też coś zjeść. Mogłaś umyć się, wykąpać do końca. No, Maju, już wystarczy. O, czyżby on dalej z tobą? Flirciarska jesteś. No dobra.
Rozmowa z Jinsuriko i ze Svenem. Dobrze, tu na dole gdzieś była ta mini lodówka, to może byś, kochana, coś przekąsiła. Zjedz coś na szybko. Może, co tu może być? Plasterki, kanapka z szynką i serem. Chodź, kochana, zjesz kanapkę z szynką i z serem. Proszę bardzo. No widzę, że masz doskonały humor. Zjedz kanapkę z szynką i z serem. Gdzie będziesz ją jadła? Na górze. No tak myślałam. Bardzo fajne jest to spa. Takie malutkie, ale bardzo mi się podoba. Dobra, pogadacie sobie tu jeszcze. Znasz już ją? Nie, no to zabawne powitanie możesz zrobić. I skoro tak, to jeszcze bym chciała, żebyś po jedzeniu umyła zęby i umyła ręce. Zjadaj tą kanapkę. Gdzie ty ją wsadziłaś, kochana? O, chyba nie polubiłaś za bardzo tej, jak ona się tam nazywała? Uciekła mi, nie zobaczyłam. Ale gadacie sobie tutaj, jest bardzo miło.
Baribi?
Tylko jedz tą kanapkę, nie zapominaj o tym.
Alachaba?
Widzę, że ci się gada tak świetnie, że zapominasz o kanapkach. A pójdziesz umyć zęby jedząc. Uwielbiam to u Simów. Dobra. I może tym razem ty byś troszeczkę poflirtowała. A mów, zaproś na noc, o zachęć. Nie, no wymarzoną pracę nie. Nasza Maja uważa, że takie prace w jakichś korporacjach czy innych firmach to bez sensu. Lepiej samemu na siebie zarabiać. Dobra, proszę bardzo. I z tą kanapką cały czas. No dobra. Dobrze. I jeszcze może, co byś tu mogła? Nie no, pierwszy pocałunek to może za wcześnie, romantyczne. Gadka na podryw. Spa w ręcznikach idealnie. Co ty byś tu chciała? Odchwaszczać rośliny. Może jakaś będzie. I tu masz co? Podniecające przekomarzanki. On też jest flirciarski. A to on jest, ty nie jesteś na razie. Dobra. Jeszcze sobie gadacie. A teraz co? Że ja też grałam wcześniej bez wolnej woli simów. O! No proszę. O, Sven jest troszkę wyższy od nas, więc dlatego tak to będzie wyglądało, ale okej. <laughs> Dobra. No świetnie. Widzę, że wasz związek się pięknie rozwija. Pierwszy pocałunek już był. Powiedz mu, że sprawia, że jesteś szczęśliwa.
Banko.
O wspólnej przyszłości no może jeszcze nie. A romantyczne interakcje.
Ciekawe, co to jest przytul się z miłością. To też są romantyczne interakcje z modów. Boże, ty jesteś tak zarumieniona. I może będziesz już wracała. No, czy możecie wracać razem? Niech Sven cię odprowadzi na twoje wysypisko. Dobra, wrócili już. Maja nawet się nie przebrała z ręcznika. Znaczy, powiedzmy, że sobie pożyczyła ręcznik ze spa. O matko! Czy wy nie przesadzacie? Tylko właśnie Sven widzę, że ma ten slider wzrostu i zastanawiam się, czy mogłabym to jakoś zmienić. Chyba bym musiała mieć u siebie, bo jednak chciałabym ich bardziej wyrównać, żeby potem były animacje. Wymień się z nim numerami.
Oh.
A co? Co ci szkodzi? Już będziemy zaraz i tak kończyli. Ty sobie stoisz w tym ręczniku, dobrze, że nie zamarzasz. Wymieńcie się proszę numerami. Dobra. Na noc go jeszcze zapraszać nie będziesz, ale możesz jeszcze z nim poflirtować trochę. Dobra, poflirtujcie sobie jeszcze. O, pięknie, pies wam przeszkodził. Cudowna animacja. Tak. I będziemy się już żegnać. No, przebrałaś się, bo ci zimno. No, ale już się przebrałaś z tego ręcznika. Bardzo się cieszę. Co wy tu jeszcze? O czym tu rozmawiacie?
Ah.
Zaraz, co wy planujecie? No, tak. Świetnie. No i co my mamy? Aha, nurkuj w poszukiwaniu wrażeń. No tak.
Bono Wobs. <laughs>
Proszę bardzo. No to się porobiło. No nie spodziewałam się tego, ale przecież co zrobić? Powinnam już być przygotowana po serii z Robin, że Simy lubią mi robić takie numery. O tak. No i cóż ja mogę powiedzieć? No miłość. Widać, że zaiskrzyło. Czy oni wypadną na kota? Takie mam małe obawy. Wyciągnij świeczki, stwórz romantyczny nastrój. Maja zaraz będzie figlować po raz pierwszy. No super. Świetnie.
Yipsy, Yaba.
No raczej są zadowoleni. O, i ten kot tutaj. Idealne. Dobrze, kochani, na tym będę kończyła dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że słyszymy się niedługo. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!